Tutaj jeszcze od nas, Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Gratulujemy i tak jak się Pani dostosujecie do następnych wskazówek, będzie na pewno super.
I życzymy powodzenia.
Ale życzymy i gratulujemy.
Czwarte miejsce Koło Gospodyń Wiejskich w Dziewinie. Zapraszamy.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze gratulujemy również i od nas, od Ośrodka Doradztwa Rolniczego.
Trzecie miejsce zdobyło Koło Gospodyń Wiejskich w Ispinie. Zapraszamy.
No ja, my jeszcze jako Ośrodek Doradztwa Rolniczego chcieliśmy też pogratulować oczywiście i taki zdrowny upominek. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Drugie miejsce Koło Gospodyń Wiejskich w Bieńkowicach. Gratulujemy. Zapraszamy. Pierwsze miejsce Koło Gospodyń Wiejskich w Drwini. Gratulacje.
Niech się panie nie sugerują tym, że niektóre mają po dwie paczki, a niektóre po jednej, bo wartość jest nagród bardzo wysoka. Pierwsza nagroda to około pięćset złotych. Robot. Druga nagroda to specjalne urządzenie do przewożenia zup. Trzecia nagroda patelnia i nagrody jeszcze od Małopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Bochni. Ja chciałem podziękować serdecznie komisji, która dzisiaj pracowała, pani etnograf Bernadecie Błoniarz, pani Grażynie Filip, pani Paulinie Pląder. Proszę o brawa dla nich. Dziękuję serdecznie panu wójtowi, który popróbował też tych wszystkich, widziałem, smakowitości. No i dziękuję przede wszystkim tym, które to wykonały. Na was zawsze można liczyć, także bardzo, bardzo dziękuję. I poproszę jeszcze pana wójta o
Ja, szanowni Państwo, jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim Paniom i panom, bo też tutaj słyszę, że panowie też w tym bardzo mocno uczestniczyli, za to, że poświęcili no, sporo czasu i swoich umiejętności na to, żeby tak pięknie udekorować i tak pyszne potrawy przygotować. I ja oczywiście, szanowni państwo, osobiście mam zupełnie inne gusta. Niekoniecznie e, pewnie to jest e, tradycyjne, ale na szczęście w komisji, szanowni państwo, nie byłem, dlatego też e, duże brawa, szanowni państwo, dla wszystkich e, pań i wszystkich uczestników. I tak jak tutaj wszystkim mówiłem, którzy odbierali nagrody, na pewno wasze rodziny mają z wami bardzo dobrze, naprawdę, bo tutaj niebo w ustach przy każdym stole. Wszystkiego dobrego życzę na te święta. Dziękuję bardzo.